Spokojnie. Joaquin cię nie śledził. Zostań tam. Udawaj, że się czeszesz. Skąd tak szybko wziął pastelki? Nie wiem. Jest szybki we wszystkim. To nie moja wina. Wiem. Musimy zdobyć kamerę. Zajmę się tym. Tata? Nie wystarczyło przysłać Petera. Chciałem ci coś powiedzieć. Waleria nie może lecieć do Nowego Jorku. Szkoda. Ale co robić? Mijam, jak się masz? Pamiętam mnie, pan? Giovanni? Miło pana widzieć. Umówię się z Giovaniem, jeśli tata nigdzie nie pojedzie. Odważysz się przysięgam. Coś ci jest? Mam wszystko. Szybko, muszę się pozbyć Joaquina. Spokojna głowa. Coś się stało? Owszem, wiesz gdzie są chłopcy? Po przerwie wszyscy idą na chemię, a potem mają WF. Przypominam, że nie wolno się zwracać do prefektów na ty. Przepraszam, ustalone. W kolekcji damy Joaquinowi nauczkę. O co mu chodzi? Czemu robisz taką minę? Coś się stało? Dajcie słowo, że nikomu o tym nie powiecie. Esteban szaleje za tobą. Grozi mu niebezpieczeństwo. No i jest okropny. I romantyczny. Liczy się to, co w duszy. Spotykalibyście się, się ukradkiem. Nie mogę. Dlaczego? Dałam słowo. Nie rozumiem. Może chodzić z dziewaniem. Kto wpada na takie pomysły? Masz rację. Jeśli złamiesz dane słowo, Bóg cię pokaże. Co jest większą karą od randki z dziwaniem? Fakt kiedyś Ci się podobał. Nie wiem co robić. Musisz dotrzymać słowa, inaczej wyrzuty sumienia nie dadzą ci spokoju. Ożalaję przez ciebie. Jeszcze gorzej się czuję. Co zamierzasz? Nie wiem. Dotrzymaj danego słowa. Komolka ci wibruje. Chcesz zostać moim chłopakiem?

Dobrze. Tak lepiej. Boże, czemu? Gotowe. Kamera, kaseta. Teraz wystarczy, że Joaquin da ci pastylki. Idziesz ze mną? Im bardziej się boję, tym więcej jem. Nie chcesz, żebym się roztyła. Daruj sobie. Dobrze wiem, że kłamiesz. O czym rozmawiacie? Witajcie. Chwaliłaś się, że chodzimy ze sobą? Nic nie wiecie. Gratulacje. Tworzycie piękną parę. Jesteśmy dla siebie stworzeni. Udawała nieprzystępną. Nie sądziłam, że skończysz z dziewaniem. Drogie panie, zostawiam was. Na pewno rozmawiacie o kobiecych sprawach. Z dziewaniego wychodzi prostactwo. Widać, że to nowo bogacki. Nie mówmy o nim. Poza tym postaram się go zmienić. To będzie mój najtrudniejszy projekt. Raczej niemożliwy. Nie dręcz mnie. Zajmijmy się ważniejszą sprawą, dobrze? W szoku? Pospieszcie się, zaraz tu przyjdą. Wiko, pilno. Gotowa? Ukryjemy się. Idą. Panowie, zapraszam. Widzę, że energii wam nie brak. Wiecie, co przygotowałem? Test na wytrzymałość. Dzisiaj? I co? Znów to samo. Wiem, że to uwielbiacie. Raczej pan. Dajcie z siebie wszystko. Dopiero co jadłem śniadanie. Zaczynajmy. Może trochę poczekamy. Niko, ty też. Nie chcę. Szybciej proszę. Zaczynamy test wytrzymałościowy. Napijcie się wody. Próba wody? Brzuchy nas rozbolą. Będzie ciężko. Rano miałem operację, odpadam. Wolisz iść do Panny Lulu i tańczyć? To ma być lekcja. Ustawcie się. Będziecie biegać w kółko. Nikt się nie zatrzyma, dopóki nie pozwolę. Łakin, proszę. Biegniemy.